Maranata, Chrystus zmartwychwstał. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mamy wieniec adwentowy, cztery świece płoną, czyli czwarta niedziela Adwentu i rozpoczęcie czwartego tygodnia Adwentu, więc naprawdę Narodzenie Pańskie już bardzo, bardzo blisko. Mamy też dziś świecę symbolizującą Maryję, bo zahaczymy właśnie dziś o Maryję, bo takie jest słowo. A o czym będzie dziś? Wiecie, boję się dziś komentować Ewangelię. Dlaczego? Przypomina mi się taka anegdota, jak był jeden ksiądz, który wciąż mówił o spowiedzi. I każde kazanie było o spowiedzi. No i ludzie już byli zniechęceni, no, zresztą wiadomo było, o czym powie. No i kiedyś w dzień świętego Józefa, w uroczystość świętego Józefa, ludzie przyszli do kościoła i mówi: dziś chcę wam powiedzieć o Józefie. Ludzie patrzą jeden na drugiego, mówią: wow, coś nowego, super, to posłuchamy proboszcza. Więc on mówi: tak, będziemy rozważać o świętym Józefie. Józef był cieślą. Cieśla pracuje z drzewem. Z drzewa są na przykład konfesjonały, więc porozmawiajmy dziś o spowiedzi. Czemu tą anegdotkę opowiadam? Bo nieraz mówię o ewangelizacji i dzisiaj, patrząc w to słowo, tu sobie wypisałem różne rzeczy w czasie modlitwy, no to będzie o ewangelizacji, więc proszę, żebyś to przyjął, przyjęła, ale nie patrzcie na mnie tak jak na owego księdza, który wciąż mówił o spowiedzi. Ale chcemy dziś rozważyć, zapraszam Ciebie do tego, by się pochylić nad tematem model ewangelizacji. Wow, ale zabrzmiało. Bądź ze mną, zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana.
Jakie są okoliczności? Maryja spotkała anioła. Maryja ten dialog z aniołem przeprowadziła. Wcale niełatwa cała sytuacja. Powiedziała: Amen, niech będę służebnicą Pana, tam jest dosłownie niewolnicą Pana, i stała się matką Syna Bożego. Elżbieta jest też w ciąży. To jest wielki znak, że w jej wieku jest dziecko. No i wiemy, że to dziecko będzie szczególne, ponieważ przygotuje lud na spotkanie z Mesjaszem. No i mamy kontekst taki, że Maryja wyruszyła w drogę z Nazaretu do Elżbiety. Trochę musiała przejść, niemało kilometrów, no i nie jest to droga ekspresowa, a więc musiała tą drogę jakoś pokonać pieszo. Dla kobiety w ciąży to niełatwe wydarzenie. I patrząc to słowo, możemy wyszczególnić pewne elementy, które są właśnie potrzebne, żeby nieść Ewangelię, żeby słowo biegło, czyli żeby ewangelizować. Po pierwsze to jest służba. Tak sobie zapisałem, służba. Maryja wybrała się i poszła do Elżbiety, do krewnej swojej, starszej. No, trzeba wspomóc, być, może potrzebuje tego czy tamtego. To jest ważne dla nas więc, jeśli chcemy Jezusa zanieść, to nie możemy zamknąć się tylko w tym, co pobożne, takie świątobliwe, ale zdolność do pomocy, zdolność do służby, do czynienia miłosierdzia. No i też do tego, żebyśmy odwiedzali ludzi, nie bali się ludzi, tych oczywiście z rodziny, tak jak w przypadku właśnie Maryi i Elżbiety, ale też w ogóle, żebyśmy szli po prostu z Ewangelią do ludzi, nie bali się ludziom pomagać i przez to też jest okazja, żeby głosić Ewangelię. Dalej mamy, żeby nieść Jezusa. Maryja niesie Jezusa. To jest ewangelizacja. Nie pouczanie ludzi, jak mają żyć. Nie, my mamy po prostu głosić Jezusa. Jest ten, który nas zbawił, jest ten, który nas kocha, jest ten, z którym warto żyć i ze względu na Niego porzucić złe życie, dawne życie i przyjąć to nowe, które daje.
I teraz zauważmy, że Maryja pozdrowiła Elżbietę. Nie wiemy, jak to było. Może dzień dobry powiedziała. I co się dzieje? Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Gdy siedziałem nad tym słowem, to poruszyło mnie to, gdy Elżbieta usłyszała, czyli Maryja musiała powiedzieć, kiedy nastąpiło poruszenie, to napełnienie Duchem Świętym i ruszenie nawet dziecka Jana Chrzciciela w łonie Elżbiety. Gdy był dźwięk. Może właśnie Maryja powiedziała dzień dobry. I samo to słowo, pełne pokoju, właśnie tej służby, otwartości, właśnie naznaczone obecnością Syna Bożego, sprawiało, że Duch Święty zstępuje na dwie osoby, na Jana Chrzciciela i na Elżbietę. To jest niesamowite. Jak sobie myślę, czy nasze słowa, kiedy otwieramy usta, nawet w tym zwyczajnym dzień dobry, czy cześć, czy jak się masz, czy tam jest obecny Pan i ludzie doświadczają poruszenia Bożego na dźwięk głosu w takiej normalnej okoliczności życia. I sobie tak myślę, wiesz, że im bardziej będziemy z Panem, tym bardziej nawet nasza obecność, nasze słowa, nasze spojrzenie będą niosły po prostu Pana. Ludzie będą doświadczali Boga. Oczywiście nie zawsze to będzie poruszenie takie spektakularne, ale na przykład ludzie będą chcieli z Tobą być. Nawet nie uzmysławiają sobie na początku dlaczego, ale lubią Cię słuchać, polubią ton Twojego głosu, dźwięk Twojego głosu i będziesz mieć sposobność, by powiedzieć im o Jezusie. I trzecia rzecz to jest to, żebyśmy czekali. Błogosławiona, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. To jest też słowo dla nas, bo Bóg chce, żebyśmy głosili słowo Jezus, bo przecież to jest Jego sprawa, do której nas zaprosił, więc jest też naszą sprawą. Jezus daje nam obietnicę, że ludzie będą przyjmować słowo, że będziemy głosić z wielką mocą. Oczekujmy tego spełnienia tych obietnic. I wpatrujmy się więc w Maryję i przyzywajmy jej wstawiennictwa, bo ona, która niosła Jezusa, jest wzorem ewangelizacji, nowej ewangelizacji. Dlatego też Jan Paweł II nazwał Maryję gwiazdą nowej ewangelizacji. I w tym wezwaniu Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji, odpowiadamy, no tak się utarło i to ma sens, prowadź nas. Nie tyle módl się za nami, co prowadź nas, bo ewangelizacja to jest droga, po prostu idziemy, więc prowadź nas. Maryja ma Jezusa i chce z Jezusem iść dalej. Ty masz Jezusa przez wiarę, przez modlitwę. Czy chcesz Go zanieść innym? Dobrej niedzieli życzę, no i prób udanych tego niesienia Jezusa. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Niech Pan jest z Tobą. Zapraszam jutro.